Witam serdecznie, Szachowa Polsko, w kolejnej partyjce, w kolejnym dniu naszej serii szachów do kawusi i obiadków. Mamy E cztery, mamy znowu C sześć, widzowie. Zaś ta obrona Caro-Kann. Gramy z ziomkiem, z tego co kojarzę, z Egiptu. Mhm, Nadim Fadel, no dobra. No ja będę grał konsekwentnie D cztery i po D pięć będę bił na D pięć i grał C cztery, tego panowa mojego. Nie to, że chcę go grać jakoś regularnie w klasykach, ale tak po prostu chcę sobie go ćwiczyć właśnie w takich partiach szachów szybkich, gdzie czasem chciałbym nieco bardziej zaryzykować w pozycji. Dlaczego Panow? Bo Panow sprawia, że pozycja w tym Caro-Kannie jest bardzo otwarta, a gracze Caro-Kanna zazwyczaj nie chcą, żeby pozycja była otwarta. Oczywiście niektórzy chcą, ale zazwyczaj co do zasady czarne wolą za- zachowywać tą pozycję w miarę zamkniętą, dlatego moim zadaniem jest po pierwsze otworzyć pozycję, po drugie wywieźć przeciwnika z teorii i po trzecie go ograć. To jest takie, to są takie trzy najprostsze kroki, jakie lubię po prostu realizować i często one przynoszą sukces, nie zawsze oczywiście, ale, ale mam nadzieję, że tym razem tak. E sześć nastąpiło, E sześć nie jest zbyt dobre, jeśli sobie dobrze kojarzę. Mm, to znaczy jest pasywne, nie? Wiem, że po, po nawet hetman A pięć jest bardzo ciekawe. E, oraz skoczek E cztery, takie dwa ruchy są, dość niezłe. E, E sześć, E sześć, E sześć. No takie podejście spokojne. No koń F trzy na pewno jest dobre. C pięć, nie widzi mi się C pięć, zagrajmy koń F trzy. I dopiero teraz zależy się, zależy się od tego, co zagra rywal, będę wybierał e, dalszy plan gry. Bo mogę zagrać C pięć faktycznie, no tylko wtedy roszada. Ja mam goniec B pięć, co prawda. Nie, C pięć się gra, gdy goniec idzie na G siedem, widzowie, i wtedy ja niszczę strukturę pionkową, rywal odbija E F i wtedy faktycznie ten goniec idzie na B pięć. Natomiast w tej redakcji, no po goniec E dwa lub goniec D trzy, rywal zbije na C cztery, ja również zbiję na C cztery. Roszada, roszada. I to jest chyba w porządku pozycja, bo po C D dostanę koń bije D pięć i tutaj niewiele widzę dla siebie. Także zagram sobie to goniec D trzy i zobaczymy, co na to zare- jak na to zareaguje przeciwnik. Zakładam, że zbije na C cztery, bo to jest najbardziej typowe, bo teraz tak jakby po raz kolejny muszę się ruszyć gońcem. E, mamy roszadę i wiem, że oczywiście krótka roszada jest bardzo dobra, ale wiem też, że w tych pozycjach czasami zależy nam na tym, żeby oszukać przeciwnika na różne kolejności. Także ja sobie zagram A trzy z planem hetman D trzy. Wiem, że tak można w tych systemach grać. E, rywal gra A sześć, czyli pewnie chce dojść do B pięć, słusznie. E, jak my na to możemy zareagować? Czekajcie, bo drzwi mi trzaskają i strasznie mnie to dekoncentruje.
Mam takie lekko nieszczelne drzwi, wiecie? I jak, mi jak, jak jeszcze mam otwarte okno, to mi trzaskają i... I mnie to irytuje. Dobra, A sześć pewnie rywal chce dojść do B pięć. Ja zagram wieża C jeden najpierw, bo jeżeli B pięć, to gram goniec A dwa. I potem tego gońca już mogę przestawić na B jeden, a zależy mi na tym, żeby wieża nie stała na A jeden, tylko na C jeden, żeby ten goniec na B jeden jej nie blokował. No i zaraz oczywiście krótka roszada też jest grana, tylko najpierw zależy mi na tym właśnie, żeby sobie te figury dobrze ustawić na skrzydle hetmańskim, a z roszadą wydaje mi się, że nie muszę się śpieszyć. Dobrze, B pięć. Goniec D trzy też jest możliwe z tym samym planem, ale goniec A dwa wydaje się być nieco bardziej, e, nieco większa presja zostaje nałożona na przeciwnika, bo mogę zaraz jakiś D pięć próbować dojść, ale jeżeli chcę zagrać D pięć, to muszę zrobić roszadę najpierw, także to też jest dość ważne spostrzeżenie. Roszada B cztery pewnie rywal może zagrać i po A B zbije skoczkiem na B cztery. Dlatego ja chyba konsekwentnie zagram goniec B jeden jednak. Bo B cztery mnie dość mocno irytuje w tej pozycji. Że po A B koń B cztery rywal atakowałby mi gońca z tempem i tam groziło jeszcze goniec bije F trzy i hetman bije D cztery na końcu. Także gram goniec B jeden i teraz po B cztery A B skoczek bije B cztery będę mógł e, zareagować i w jakiś może kreatywny sposób podejść do sprawy. Aczkolwiek rywal gra bardzo logicznie i na razie nie widzę, jak mógłbym to zrobić. Na pewno B cztery bym zagrał czarnymi, no. To jest dobry ruch. To jest bardzo dobry ruch, bo rywal odbija skoczkiem i tak naprawdę nie wiadomo, jak dalej mam tutaj do tematu podchodzić. Pewnie bym zagrał konie pięć bez roszady, żeby poświęcić pionka i tam cisnąć na przeciwnika. Pozycja z izolowanym pionem w ogóle, to też warto na to zwrócić uwagę. E, bo to jest taka bardzo, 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 bardzo typowa struktura w, tej, w, tym, w tym systemie. Okej, okay, rywal gra H sześć. Kusi mnie H cztery, co nie? Kusi mnie H cztery i granie bez roszady, ale wiem, jak to się może skończyć, widzowie. Ale po to są te partie szachów szybkich, żeby zaskakiwać siebie i przeciwnika. H cztery gramy bez roszady. Po H G, H G oczywiście tam goniec H siedem będzie bardzo dużą groźbą. I wydaje mi się, że rywal nie może sobie na to pozwolić. To znaczy, może sobie na to pozwolić, ale myślę, że może się to skończyć tragedią, tak zwaną. A jeżeli nie może zbić, to ja chcę zagrać zaraz hetman D trzy nadal. Także uważam cały czas, że B cztery jest najlepszym ruchem. Ale faktycznie H sześć, H cztery wydaje mi się, że przy dokładnej grze faworyzuje przeciwnika. Chociaż może ja jakoś tak podejdę do tematu teraz. Jakieś dobre jaja tutaj zaraz mogą być w ogóle. Jak sobie patrzę na tą pozycję. Także zobaczymy, jak rywal podejdzie do sprawy. Czasowo gra w miarę szybko, trzeba przyznać.
Także miejmy nadzieję, że zaraz jakiś błąd popełni. A nawet go nie popełni, to będzie ciekawie. Będzie ciekawie, widzowie. Eee, no B cztery, B cztery, żeby pole B cztery dla skoczka to jest tak istotne, żeby tego gońca otworzyć białopolowego. Skoczek chce blokować izolowanego pionka. Ja w tym czasie chcę stworzyć napięcia tak duże, żeby po prostu rywala tutaj zmiotło z planszy. Dlatego myślę nawet o wieża H trzy, naprawdę. Żeby tą wieżę na G trzy przestawić i wtedy królem podejdę sobie nawet na piechotę. Na G jeden. I to ma naprawdę sporo sensu, jak tak sobie patrzę na tą pozycję. Myślę, że w partii klasycznej też bym na to poszedł, czyli na to takie ee, opóźnienie roszady. Bo to wygląda bardzo ideowo. Okej, rywal gra koń D pięć. Czyli co, on po hetman D trzy chce grać F pięć w tej pozycji? Trochę się osłabia przeciwnik i szczerze powiedziawszy, ja bym nie chciał wymieniać tych figur, jeżeli nie będę musiał. Dobra, jakie mam opcje? Bo teraz H G może być groźne, bo zagra rywal G sześć i nie mam tego tempa na skoczku, tak? Konie cztery, H G, H G, G sześć. No chyba nic tam nie mam, no. Eee... Goniec bije siedem też mi się trochę nie podoba, szczerze. Bo po, po co wtedy grałem H cztery? Dlatego zagram hetman D trzy w tej pozycji. G sześć nie ma, bo goniec bije H sześć, dlatego rywal zagra pewnie F pięć. Tak, mamy F pięć na szachownicy. I teraz tak, koń bije D pięć byłoby fajnym testem, jak rywal chce zbić. Bo tam mam jeszcze wieża bije C sześć. A jeżeli musi zbić pionem, to to strategicznie trochę mi się wydaje być słabe dla przeciwnika. Także ja biję na D pięć. No chyba hetmanem będzie chciał rywal bić, tylko tu mam wieża bije C sześć. A, tylko H G nie widziałem, ja pierniczę. Dlaczego ja pomyślałem, że goniec bije G pięć, rywal chce zbić? Jestem zniesmaczony swoim... swoją ślepotą. Dobra, biję na E siedem tego, tego gońca, ale no to już nie, nie po to tak grałem, nie? Nie po to tak grałem. Dobra, zagrajmy wieża C pięć, to też wygląda dobrze. Chociaż tyle, że te czarne pola się osłabiają u przeciwnika. Jakieś konie pięć, ale... Pff. Może po hetman D sześć po prostu piona podstawiam. Ale te szachy są wymagające i ja pierniczę, brzydko mówiąc.
Ależ to jest trudny sport. Hetman D sześć, goniec A dwa. Tej roszady nie robię, no. Boję się, że ona... Boję się, że to był moment, żeby zrobić roszadę, tak szczerze. To był moment, widzowie, że to już wieża C pięć jest złym ruchem. Tu po F pięć powinienem grać goniec D dwa od razu. Zachować figury na szachownicy, bo teraz to nie jest przepyszne leczo. To nie jest przepyszne leczo, widzowie. It's not a tasty leczo. To nie, to też nie jest taka bardzo zła pozycja. To chcę, żebyście mieli tego świadomość, ale ona może stać się zła. Ja mam wrażenie, że ja tak i tak zrobię roszadę w tej pozycji. To jest ewidentnym przyznaniem się do błędów. I po goniec bije F trzy, zbije hetmanem, będę stał bez pionka. No, rywal gra bardzo dobrze tą pozycję. Jeszcze drugi mi wisi. Dobra, źle pograłem, naprawdę. Jestem wściekły. Bo pionem nie mogę bić, kiedy zroszowałem w krótką stronę, bo rywal mnie tu zajedzie figurami. Wieża C pięć było bardzo słabym ruchem. Wieża powinna iść na D jeden. I powinienem bronić teraz tego pionka D cztery. Żeby po prostu konie pięć zagrać goniec A dwa i trochę na alibi sobie rozgrywać pozycję. Jakiś hetman C pięć też nie, nie chcę podstawić oczywiście. Może zagram B cztery. B cztery wygląda fajnie akurat. Żeby po goniec F trzy, hetman F trzy biciu, chociaż ten pionek na B dwa nie wisiał i wieża na C pięć jest broniona. To jest dobry ruch. Koń G sześć, jakiś hetman E trzy będę polował. Chociaż rywal wtedy zbije, zbije i na H cztery wisi pion. Ajajaj. Ajajaj. Koń G sześć, może goniec A dwa wtedy. Żeby na tego pionka E sześć siąść. Goniec z wieżą jest lepszą figurą od skoczka, pamiętajcie o tym. I nawet jeżeli przypłacę za to piona, wydaje mi się, że będę miał rekompensatę za to. Okej, hetman F cztery to hetman E trzy, tylko hetman E trzy bardzo mi się podoba, bo po hetman G cztery bije na E sześć. Piona, no i to będzie wtedy ok, nie? Wtedy to będzie ok. Mam nadzieję. Oczywiście. Hetman G cztery, hetman bije sześć, po wieża F siedem bije, bije i mam konie pięć z widełkami. Jeżeli hetman bije trzy, to bije F i nie mam izolowanego pionka i wtedy gram konie pięć i stoję bardzo dobrze nagle. Także ja myślę, że rywal musi grać hetman G cztery. Ale po hetman G cztery ja nie muszę bić na E sześć nawet. O, rywal zbił, to, to musi być dobra pozycja dla białych teraz. Bo grożę konie pięć. Okej, rywal ma koń D pięć, widzę to.
Może po prostu wieża E jeden, bo rywal może chcieć przestawiać się jakoś w ten sposób. A na wieża E jeden po prostu rywal nie będzie mógł tego zrobić z tempem, nie? Na mojego króla. A po konie F sześć zarówno wieża C siedem, jak i konie E pięć. Teraz już pozycja jest na pewno nie gorsza dla białych. No rywal mógł zagrać na pewno lepiej. Teraz nawet ta wieża C pięć nie stoi źle. Dobra, tu to chciałem konie pięć. Jeżeli wieża bije C pięć, to gram B C i mam wolnego pionka, co nie? I tam będę mógł jeszcze zablokować tego gońca białopolowego, do, dorzucić gońca na A dwa. A te pionki A pięć, B cztery, o ile w końcówce pionkowej będą bardzo silne, tak na ten moment wydaje mi się, że będą bardziej słabościami niż siłą. Jakiś H pięć nie chcę, bo akurat rywal mi zagra konie F sześć i mi zbije tego piona. Aczkolwiek czasem to będzie go kosztowało za dużo czasu i ja w tym czasie, tak, w czasem, czasie, czasu, tak. W tym, w tym momencie będę mógł coś innego zdziałać. Okej, rywal gra G pięć, to jest dobry ruch, właśnie, żebym nie mógł tego H pięć wrzucić. Mm. Czy, czy w ogóle to jest jakaś groźba, bo po H G zawsze mogę nawet odbić tego pionka. Chociaż mój skoczek będzie na tym troszkę cierpiał. Także nie zdziwię się, jak tego pionka finalnie po prostu się pozbędę. Zbiję H G. H G, a wieża C jeden nie zagram, bo tam na E trzy wisi. To zagram goniec A dwa zgodnie z planem, żeby siąść na pionka E sześć. To jest moja idea. Jeżeli F cztery, to E cztery. Jeżeli G cztery, to gdzieś tym królem może będę chciał wejść w te piony. Jak dzik w szyszki. Czy skoczek na gońca to jest dobra końcówka po biciu na D pięć? Chyba nie ma sensu na to iść, co? Może wieża C jeden po prostu i konie trzy. Aha, tylko tak to... Tak może niekoniecznie. Wieża C tu, konie trzy. Bicie, bicie, bicie do spodu, tam hmm, niewiele jest z tego co widzę. Kurczę, jakby tego piona bra-, może tu, król F jeden. Tylko wtedy F cztery i E cztery, konie trzy. Może faktycznie goniec bije D pięć i po goniec bije D pięć. Wieża C jeden. Ten koń na E pięć będzie bardzo... Dobra, ja, ja to biję. Wygląda bardzo podejrzanie oddawanie gońca, ale ja gram na tego skoczka. Ja gram na to, że ten skoczek jest po prostu bardzo dobrą figurą. A to jest dziwne, bo powiedziałem wam, że wieża lepiej radzi sobie z gońcem, ale chodzi o to, że koń na E pięć jest nie do wyrzucenia na ten moment. I po drugie, że mam taką najistotniejszą linię w tej pozycji w tym momencie, bo to będzie linia C. I też popatrzcie, że rywal ma dużo pionów po białych polach i ten goniec białopolowy też przez to trochę na tym cierpi.
Eee, I pole C pięć jest bardzo słabe. I często będę mógł skoczkiem końcówkę pionkową wygrać. Nie, nie pionkową, tylko lekko figurową. Teraz mogę zbić tak, wieżą na C pięć albo B C, bo D C nie chcę, bo tu zawsze jakieś król F sześć będzie nieprzyjemne. Po B C... B C mi się nie podoba, bo trochę daje rywalowi wtedy już tego wolnego pionka, a ja bym wolał chyba jednak mimo wszystko zachować sobie otwartą linię. I właśnie nie dawać rajdów pionkowych, bo przy rajdach pionkowych wydaje mi się, że goniec jest lepszą figurą od skoczka, bo ma szybszą zdolność manewru. A teraz tak naprawdę nie wiem, jak czarne mają kontynuować, bo po król F sześć jest koń D siedem, e, ja grożę szachem na siódemce i będę powoli poprawiał pozycję. Może to nie było najlepsze, ale z praktycznego punktu widzenia wydaje mi się, że, że gra białych jest po prostu przyjemniejsza. Także tutaj troszkę, troszkę złapałem rywala po prostu na tym, że przeszliśmy do pozycji, która według mnie po prostu jest prostsza, no i po prostu zdobywam jakość na bardzo prostym motywie, który nie wynika z tego, że rywal jakby może stricte tego nie widział, co po prostu wynika z tego, że rywal nie miał pomysłu innego niż podprowadzenie króla. Eee, także po prostu często dlatego podstawiamy niektóre rzeczy, bo nie mamy po prostu pomysłu, co robić innego, a w tych najprostszych sztuczkach to, to akurat często przeciwnik coś ma wykombinowanego. Dobra, zagrajmy wieża, zagrajmy A cztery po prostu, wymieńmy tego pionka. Mam pionka i wieżę na gońca, także to jest bardzo dobra zaliczka. Ciach, rywal będzie chciał pójść królem na E cztery, co jest troszkę groźne, jak sobie patrzę. Yy, I teraz B pięć na szczęście. Mam bardzo fajne taktyczne rozwiązanie, bo po goniec B pięć daje wieża A pięć jest związanie, no a jak goniec D pięć to B sześć i, i ten pionek sobie dochodzi. Ostatnio mam, mam wrażenie, że Caro-Kann i E pięć to jest najczęściej, co, najczęstsze, co grają czarne na, na E cztery. Z jakiegoś powodu. A ja gram na odwrót, czyli gram francuską i Sycyla, czyli <laughs> trochę wiecie, oryginalnie. No i B siedem, rywal bije, ciach. E pięć to król F trzy, po E cztery jest król bije F cztery. A jak nie, to szach od tyłu, wjeżdżam w piony. Dam sobie primów na pionka. Okej, tak, to tu. Akurat, żeby po król E sześć od razu zdobyć piona, tak, to tu. No weź, nie sprawdzaj mnie tak. Dobra, wieża E cztery. W ogóle mogłem bić na F cztery? Nie, teraz już... Mo, mo, może, może, może lepiej nie będę tego sprawdzał, co? Bo to będzie dość... To by było dość zabawne, jakbym... Jezu, dobra, od tyłu.
Od tyłu jest najprościej. Tą wieżą na pewno sobie poradzić. Wieża D osiem, tak? Teraz rzucamy króla z linii D, no i teraz po króle cztery już rywal, mam nadzieję, że podda, bo król będzie idealnie w centrum. O, nawet nie musiało do tego dochodzić. E, fajna partia, kliknijmy sobie przegląd. Na pewno jestem zły na siebie, że nie udało mi się więcej na tym izolowanym pionku ugrać. Tylko że potem musiałem obrócić przeciwnika dopiero w końcówce i w grze środkowej. E, bo no ten, ta sztuka gry z izolowanym pionem jest naprawdę bardzo, bardzo przydatna. dziewięćdziesiąt pięć i jeden to nie jest e, re-, realnie to, co ja czułem w trakcie partii. Goniec C cztery, roszka A trzy. Wiadomo, powie ci, że roszadę zrobić. Klasycznie. Ja zagrałem A trzy, A sześć, B pięć, goniec A dwa, ciach. H cztery ciekawe, ale już tutaj komputer zaleca cofanie się, tak? I robienie roszady i granie w szachy po prostu. Ja zagrałem H cztery. To było spoko. W ogóle koń D pięć najlepsze, wow. I wieża C pięć było słabe, tak, roszada, to jest czas na roszadę. I zagrać koń E pięć, wieża D jeden, wieża E jeden jest miodzio. A po wieża C pięć tutaj pojawiły się problemy. I tutaj hetman G cztery, bardzo silny ruch. Bo na hetman E sześć rywal gra król H osiem, nie wieża F siedem. Bo wtedy bije, bije i wychodzę z jakością więcej. A po król H osiem nie mogę bić na E siedem, bo dostanę mata. Bo dostanę mata i musiałbym grać, ja czułem, żebym tutaj grał... No właśnie nie wiedziałem co, jakiś może goniec A dwa faktycznie, żeby po prostu to olać, ale... Bo koń E jeden to koń D pięć. Myślałem, żeby bić tu i koń E jeden. Ale rywal mnie tu zajeżdża wszystkim, ja pierniczę. No, hetman G cztery byłoby potężnym ruchem. A tutaj już czułem, że... No właśnie ciekaw jestem, co komputer powie o mojej decyzji. Błąd. Okej, jednak błąd. Można było król F dwa, tylko co po konie F sześć. Bicie i konie cztery. Hmm. Oddanie... A nie, nawet nie oddajemy jakości. No to dobra, no to faktycznie. Czy jeszcze lepsza wersja tego samego. No ale jakoś nie wiem, jakoś miałem wrażenie, że rywal to podstawi po prostu. F cztery silne, F cztery silne, wieża C siedem, król G osiem, koń G cztery, bicie, bicie i jest równa. Dalej bym cisnął, wydaje mi się, że dalej bym to ugrał, ale no faktycznie, zgadzam się z oceną komputera. Może to jednak nie było takie dobre, jak mi się wydawało. No i oczywiście tutaj już końcóweczka, no już nie będę tego, albo kliknę sobie, bo nie miałem za bardzo pomysłu na to, co tutaj robić. Dobra, ale tu już się udało. Także to tyle ode mnie. Obrona Caro-Kann została dzisiaj, twierdza Caro-Kann została zdobyta, to najważniejsze. Ja się z wami żegnam i słyszymy się pewnie jutro. Także trzymajcie się, miłego dnia wam życzę i spokojnego weekendu. Bajo!